Witajcie. Ładna wieś.
Ano,
Prawdziwa perła moczaru.
skoro tak gadacie.
Jak wam się tu żyje?
Ano, od zimy do zimy.
Rozpoznajesz ten sztylet?
Tak, panie. Nie wiedziałem, że należycie do nich.
Nie należy do nikogo. Przejdźmy do rzeczy. Chcę to załatwić szybko.
Aha, to tak się sprawy mają.
Mam pomóc rozwiązać wasz problem. Opowiadaj, w czym rzecz. Same konkrety.
Wojna obudziła starą moc. Złą moc, która karmi się przelaną krwią. Koszmary śnią się w nocy i na jawie. Ludzie we śnie wychodzą z domów i już nie wracają. Pod drzewem na szepczącym wzgórzu leżą niepogrzebani ojcowie, synowie, córki i matki. Ludziska boją się ich ruszyć. Tam musicie iść. Trzeba przegnać ciemne moce.
Więcej konkretów.
Sami musicie to zobaczyć. Jeszcze prababka tłukła mnie kijem za szwendanie się po szepczącym wzgórzu. A to, co się teraz tam dzieje? Parę razy ludziska z okolicy się skrzyknęli, co by wyrżnąć drzewa i wypalić sparszywiałą ziemię do żywego, ale żaden nie wrócił. Grunt pod trawą jest biały od ludzkich kości.
Kiedy się to wszystko zaczęło?
Będzie 3 roki temu. Pamiętam ciepły dzień, poszedłem sprawdzić, co złapało się we wnyki. Wyciągam zająca z pułapki, a tu nagle ciemno się zrobiło, chociaż środek dnia był. Wpierw myślałem, że burza idzie. Pisk taki przebił powietrze, że mi w uszach popękało. Raptem zając zgnił mi w ręcach, a liście pożółkły, chociaż początek lata był. Od tamtego czasu źle się u nas działo. Ludziom zęby czerniały jak żagwie w ognisku. Baby swarliwe skakały sobie do oczu z byle powodu. No i dzieci. Kalekie się rodziły. Chrome, strach i przekleństwo. Wtedy od dawna prosimy panie lasu o pomoc.
Panie lasu nie wiedzą, co to za moce?
One wszystko wiedzą. Stara Tekla orzekła, że zesłały karę, bo ludzie ich nie szanowali. Byli tacy, co je nawet wiedźmami zwali. Ale musi to nie one, skoro was przysłały.
Rozejrzę się po szepczącym wzgórzu.
Jeno uważajcie, panie. Nie traktujcie tego lekko.
Nie zbliżaj się. Odejdź. Czuję, skąd przychodzisz.
Wilcze kły.
Moce, które mnie chronią, wiedzą, skąd przychodzisz. Odejdź. Odejdź.
Pokaż, co umie.
Odejdź. Nie powstrzymam siły, która mnie ochrania. Zawróć. Zawróć. Zawróć.
Pokaż się! Chcę porozmawiać.
Po co tu przyszedłeś? Po co krew przelewasz? Przyszedłeś mnie zabić? Czy chcesz mnie wyzwolić?
Zostałem zaatakowany.
To jest me więzienie, oblężona twierdza. Czekam na morderców, a mój las mnie chroni.
Mordercy?
Siostry morderczynie zabiły moje ciało. Teraz dręczą duszę, która się opiera.
Kim jesteś?
Porzuciłam mój krąg. Strzegłam równowagi. Wiedźmy mnie zabiły, a ducha przekleły.
Nigdy nie słyszałem o kręgu druidzkim w Velen.
Na zawsze błądzę w labiryntach gałęzi. Bezsilna przemykam po płaszczyznach liści.
Pewnie dobrze znasz wiedźmy.
Są przekleństwem.
Velen. Słyszą przez odcięte uszy. Krzyżują losy, tkając przędzę z włosów. Czerpią siłę z wywaru. Ważą ludzkie mięso.
Dlaczego zostałaś zamordowana?
Wiedźmy chcą tej ziemi. Chcą mieć ten las dla siebie. Stałam im na drodze. Musiały mnie zabić.
Powiedziałaś, że jesteś uwięziona.
Jestem tu przykuta kajdanami magii. Błądzę w nieskończonych labiryntach liści. Wiem wszystko o dzieciach. Ja wiem, co je czeka. Uwolnij mnie, proszę. Ja muszę im pomóc.
Jeżeli coś zagraża sierotom, sam im pomogę.
Dzieci już zabrane. Uwolnij mnie, proszę. Mogę być wichurą, mogę być galopem. Mogę je ocalić. Tylko ja to mogę.
Dlaczego uważasz, że dzieci na polanie są w niebezpieczeństwie?
Siostry je zabrały. Już nie ma powrotu.
Gdzie je zabrałem? Pomogę im.
To już się zdarzyło. To się nie odczyni. Do miejsca Art Cerbin nie prowadzą drogi. One wszystkie umrą. Pozwól je ocalić.
Wiedźmy? Co o nich wiesz?
Siostry są starsze niż najstarsze drzewa. Velen jest ich królestwem. Tu wszyscy im służą. Siostry są ukryte. Nie zdołasz ich znaleźć. Siostry słyszą wszystko. Nie zdołasz się schować.
Jeżeli możesz uratować sieroty z polany, pomogę ci.
Znajdę je. Uwolnię. Wyzwól mnie z więzienia. Krew jest mą ucieczką. Przeprowadzisz obrzęd z czernią kruczych piór, z bielą moich szczątków i z czarnym wierzchowcem. Wolna rącza klacz, schwytana na łąkach, ciemna jak głębiny wyczerpanej studni. Żadne inne zwierzę. Zgromadź, przyjdź i przynieś.
Krucze pióra już mam.
Odszukaj me szczątki i przyprowadź konia. Czarnego rumaka. Szkwał w postaci konia.
Do czego potrzebny jest kary koń?
Staniemy się jednością. Jak wówczas, gdy żyłam. Będziemy jak wichr. Nic nas nie zatrzyma. Dzikie konie znajdziesz na podmokłych łąkach.
Gdzie znajdę twoje szczątki?
Moje kości spoczęły w samotnej mogile. Musisz iść na zachód, niedaleko stąd.
Zgromadzę wszystko, co potrzeba, by cię uwolnić i wrócę.
Zgromadź, przyjdź i przynieś do czeluści wzgórza. Tam, gdzie serce drzewa. Przebij moje serce. Niech leje się krew. Zostanę pożarta, by znów się odrodzić. Wyjdź i wróć tym wyjściem, które otworzyłam.
Naprzód! Te kości są dziwne. Nie wyglądają na ludzkie.
Jestem gotów. Możemy zaczynać.
Daj mi polecieć na skrzydłach kruka. Niech moje kości spoczną wśród piór. Wszystko złóż pod sercem. Potem je przebij. I podprowadź konia.
Składam krucze pióra.
Kiedyś byłam wolna i znów będę wolna.
Składam twoje szczątki.
Kiedyś byłam cielesna i znów będę cielesna.
A teraz powinienem zebrać twoją krew i napoić nią konia. Ale nie zrobię tego. Nie ufam ci i zamierzam cię zniszczyć.
Zdrada. Zdrada.